Witam na kanale CPS, Centrum Przygotowania Sportowego. Nazywam się Igor Dzierżanowski i w tym odcinku z serii Ciekawe, mało popularne ćwiczenia zaprezentuję janda sit-up. Janda sit-up, po polsku czasem nazywane brzuszkami Jandy, to rodzaj ćwiczenia wzmacniającego mięśnie brzucha, które wymyślił profesor neurologii Władimir Janda w celu badania siły mięśni zginających kręgosłup do przodu, jednocześnie jak najmniej angażując mięśnie zginające biodro. Osobą, która rozpowszechniła to ćwiczenie, jest Paweł Caculin, który kojarzony jest głównie z treningiem wykorzystującym odważniki kulowe, czyli kettlebell. Jeżeli chcemy w treningu nadać duży priorytet na mięsień prosty brzucha, który między innymi odpowiada za zgięcie kręgosłupa w przód i jest antagonistą dla mięśni prostownika grzbietu, to musimy pamiętać, że podczas wszelkiego rodzaju skłonów będzie nam zależało na tym, żeby skrócić długość tego mięśnia, czyli zbliżyć mostek do spojenia łonowego. Jeżeli podczas wykonywania tak zwanych klasycznych brzuszków zaczepimy stopy pod drabinką, a mamy stosunkowo silne nogi oraz brzuch wytrenowany w ćwiczeniach izometrycznych, to jesteśmy w stanie wykonać to ćwiczenie, angażując bardziej mięśnie zginaczy biodra niż mięśnie brzucha. Podczas tego ćwiczenia, zginając się tylko w stawie biodrowym i trzymając możliwie prosty tułów, to mięśnie brzucha co najwyżej będą pracowały bardziej izometrycznie. Za to dość mocno zaangażujemy mięśnie czworogłowe uda, głównie mięsień prosty uda i inne mięśnie bioder i nóg, jak na przykład mięsień krawiecki czy biodrowo-lędźwiowy. Wyglądało to dziwnie, ale chciałem do przesady pokazać, że bardziej miałem napięte mięśnie prostownika grzbietu niż mięśnie brzucha. Brzuszki Jandy polegają na dodaniu zewnętrznej siły, która będzie odciągała nasze podudzie od uda. My, chcąc przeciwdziałać tej sile, przyciągamy podudzie oraz stopę pod siebie, angażując jednocześnie mięśnie grupy kulszowo-goleniowej, czyli tyłu uda, co spowoduje rozluźnienie mięśni zginaczy biodra. A to w konsekwencji podczas takiego ćwiczenia jak skłony na mięśnie brzucha przełoży się na zwiększenie priorytetu i mocniejsze zaangażowanie mięśni brzucha. Aby wykonać janda sit-up, możemy poprosić kogoś, aby za pomocą liny, taśmy czy po prostu rękoma odciągał nam delikatnie podudzia. Można to też zrobić samemu, używając jednej lub dwóch gum o tym samym oporze. Zaczepiamy je o słupek lub drabinkę powyżej linii kolan. Następnie zakładamy pętlę za łydkę. Czym niżej, tym będzie trudniej, bo powstaje większa dźwignia. Na początek proponuję wziąć lekką gumę i zaczepić ją w okolicy środka łydki.
Kolana zginamy mniej więcej pod kątem 90 stopni, kładziemy się na podłodze, wbijamy stopy w podłogę, stabilizujemy pozycję poprzez ustawienie miednicy w tyłopochyleniu, napinamy lekko mięśnie pośladkowe, wklejamy odcinek lędźwiowy do podłogi, możemy dodatkowo unieść lekko głowę i barki. Te czynności dadzą nam już wstępne napięcie mięśni brzucha oraz odciążą mięśnie prostownika grzbietu. Następnie robiąc wydech unosimy tułów. Ćwiczenie jest trudne, także jeżeli nawet z lekką gumą nie jesteś w stanie wykonać ruchu koncentrycznego, czyli podnieść tułów do siadu, to warto zacząć od samych ruchów ekscentrycznych, czyli pomagamy sobie rękoma podczas podnoszenia, a następnie staramy się możliwie wolno opuszczać. Pamiętaj, że podczas unoszenia tułowia najpierw odkleja się odcinek piersiowy, następnie lędźwiowy, czyli staramy się podnosić, rolując kręgosłup kręg po kręgu, a wracając do pozycji początkowej odwracamy kolejność i najpierw na podłogę odkładamy dolną, a później górną część pleców. Kiedy robić janda sit-up? To ćwiczenie warto jest włączyć do swojego planu treningowego, jeżeli chcemy wzmocnić mięsień prosty brzucha, ale także jeżeli ogólnie chcemy wzmacniać mięśnie tak zwanego core. To będzie dobre urozmaicenie dla tych, którzy z łatwością wykonują klasyczne brzuszki i jeszcze do tego ćwiczenia dodają obciążenie. Ciekawostka, wyróżniamy dwa podobne ćwiczenia na mięśnie brzucha z angielskiego sit-up i crunch. Myślę, że nagram oddzielny materiał w serii Kompendium Dźwigacza, gdzie opowiem, czym te ćwiczenia się różnią i możliwe, że pojawi się tam wątek janda sit-up. To wszystko w tym odcinku. Daj znać w komentarzu, czy znasz i wykonujesz janda sit-up, a jeżeli zainteresowała Cię ta seria, w której opowiadam o mniej popularnych ćwiczeniach, to zostaw lajka i nie zapomnij o subskrypcji. Biceps, piona.